Panowie, w tych dyskusjach o reformie Unii Europejskiej pojawia się często to, o czym wspomniał na początku pan profesor Grosse, czyli, czyli połączenie kwestii rozszerzenia Unii Europejskiej z właśnie kwestią reform traktatowych. Stąd pojawia się pytanie, czy Polsce opłacałoby się takie, zgody na takie rozwiązanie. Czy dla Polski obecność Ukrainy w Unii Europejskiej za cenę... Utraty kolejnych kompetencji przez polski rząd. W dodatku przy takiej podstawie rządu ukraińskiego, jaką widzimy wobec Polski w ostatnich, w ostatnich miesiącach, jaką widzimy, i przy takiej przy takiej no, ewidentnej konkurencyjnej sytuacji między kolejnymi sektorami polskiej gospodarki a sektorami gospodarki ukraińskiej, czy rzeczywiście takie obecność Ukrainy w Unii Europejskiej tym bardziej. Za cenę utraty kolejnych kompetencji przez Polskę byłaby czymś, na co polski rząd powinien się zgadzać. Najpierw pan profesor Gross. Oczywiście tutaj jest pewien problem związany z tym, że mamy wiele sprzecznych interesów, jeśli chodzi o Ukraińców, jeśli chodzi o rolnictwo, jeśli chodzi o transport, jeśli chodzi o różnego rodzaju sektory, gdzie Ukraińcy są po prostu sprawniejsi i bardziej konkurencyjni niż, niż Polacy. Natomiast mamy też długofalowy strategiczny interes, żeby utrzymywać bliskie, przyjazne relacje z Ukrainą i wspierać ich w zakresie obronności, wręcz tworzyć pewnego rodzaju wspólny układ w zakresie bezpieczeństwa, bo Mówiąc krótko, to nam się opłaca z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa. Więc czy w związku z tym Unia Ukraina jest potrzebna w Unii Europejskiej? Ja myślę, że jest potrzebna przede wszystkim w NATO. I to jest najważniejsze, bo to jest ten układ bezpieczeństwa, o którym mówię. Jeżeli nie będzie w NATO, to musimy tworzyć z Ukrainą i z innymi krajami wschodniej flanki innego for, formatu współpracy w zakresie wojskowości, w zakresie przemysłów obronnych itd. itd. Więc tak czy inaczej strategicznym wyzwaniem dla, dla nas jest współpraca z Ukrainą przede wszystkim w wymiarze bezpieczeństwa. Teraz tak, jeśli chodzi o samą Unię Europejską, no to nie jest organizacja obronna, nie będzie nigdy, a ambicje obronności w zakresie Unii Europejskiej są dla nas niekorzystne. I raczej destabilizują, nasz, obniżają naszą, nasze bezpieczeństwo, a nie je podnoszą. I z tej perspektywy należy popatrzeć na członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej. Jeżeli Unia, Ukraina miałaby wejść do Unii Europejskiej, to tylko na takich zasadach, żeby Europa Środkowa i Wschodnia zrównoważyły dominację Europy Zachodniej. W każdym innym przypadku jest to zarówno niekorzystne dla Polski, jak i Ukrainy. Europa Zachodnia generalnie jest niechętna członkostwu Ukrainy. Głównie z tego powodu, że obawia się właśnie, że ta powiększona Unia Europejska byłaby zbyt zróżnicowana, niestabilna z punktu widzenia prymatu Berlina i Paryża, ale też pewnych cząstkowych interesów ekonomicznych. Więc na razie, poza deklaracjami z tamtej strony. Nie ma woli politycznej, żeby poszerzyć Unię Europejską o Ukrainę, poza pewnymi deklaracjami politycznymi. Natomiast ja nie widzę takiej, że tam już zapadła rzeczywiście ta decyzja. Natomiast jeżeli ona zapadnie, to raczej na takiej zasadzie, że do peryferiów Europy Środkowej dołączy, dołączą kolejne peryferia Europy Wschodniej. Uważam, że taki scenariusz się nie opłaca ani Polsce, ani Ukrainie. Myślę, że tutaj mogę się zgodzić z profesorem Grosse, że z polskiej perspektywy kluczowe jest członkostwo Ukrainy w NATO, bo to jest jakby najważniejsze dla naszego bezpieczeństwa, włączenie Ukrainy do struktury, za, struktury, struktury Zachodu. jeżeli chodzi o kwestię integracji z Unią Europejską, to jest sprawa jest bardziej złożona. Wydaje mi się, że w perspektywie, zwłaszcza lid niemieckich, wejście Ukrainy do Unii Europejskiej byłoby korzystne. Tak samo, jak korzystne było wejście naszego regionu, czyli Polski i innych państw, na przykład Grupy Wyszehradzkiej do Unii Europejskiej, ponieważ dawało pewną możliwość ekspozycji niemieckiego kapitału na wschód. I teraz analogicznie korzystne byłoby dla Polski wejście, do, czy Ukrainy do, do Unii Europejskiej, gdyby Polska miała potencjał kapitałowy, żeby analogicznie jak Niemcy w naszym regionie, żebyśmy mogli ten, ten, ten nasz kapitał dokonać jego ekspozycji na wschód. No. Problem polega na tym, że my takiego kapitału wciąż nie mamy. E, a to oznacza, że członkostwo Ukrainy, e, tak jak członkostwo Polski przyniosło pewne koszty dla Niemiec, ale przyniosło dużo większe korzyści, tak w przypadku relacji polsko-ukraińskich niewątpliwie te koszty będą i to już widzimy w kontekście, nie wiem, przemysłu e, transportu czy, czy sektora e, e, rolnictwa. A jednocześnie nie będziemy mieli tych korzyści, tak? Więc ja się na to pytanie, czy Polska powinna wejść, czy Polska powinna być ambasadorem, czy, czy rzecznikiem, tak naprawdę, członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej, no na, na tak postawione pytanie ja nie mam jednoznacznej odpowiedzi, głównie dlatego, że gdyby elity ukraińskie faktycznie chciały zagrać z Polską o przejęcie większego wpływu jeżeli chodzi o Unię Europejską, ten, to, ten proces miałby sens, ale niestety widać, że elity ukraińskie na taką zmianę gotowe nie są i raczej będą grały z Berlinem, czyli z tym państwem, które dostarcza, dostarczać będzie im kapitału. No i w takiej układance, e, członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej raczej osłabi Polskę niż w Więc e, tutaj, e, wiem, że to zawsze jest kontrowersyjnie, ale no, to jest dla nas, jeżeli chcemy nas patrzeć czysto tak. Ekonomicznie nawet, no ten rachunek korzyści i kosztów jednak wypada przeciwko wejściu Ukrainy do Unii Europejskiej. No chyba, że nastąpiłaby wyraźna zmiana wśród ukraińskich elit politycznych. Na to na razie się nie zanosi, bo to też widać wyraźnie, że pomimo no, jednak tak wyraźnego wsparcia z polskiej strony, no nie widać jakiejś takiej dużej refleksji, wciąż jednak ukraińskie elity bardziej zachowują się jak no tacy no taki cwaniaczek na targu niż jakby wiarygodny partner z perspektywy Warszawy. Oczywiście można to trzeba uszanować, tak, to jest jakby interes państwa ukraińskiego. Taką decyzję mogą podjąć, natomiast no też my tę decyzję musimy uwzględnić w naszych kalkulacjach politycznych.